Dla mnie każdy mecz jest bardzo ważny, tak samo i mecz z Motorem, jak i poprzedni mecz z Kosmosem też był bardzo ważny. W każdym gramy o pełną pulę i tak się przygotowujemy też do tego meczu, czyli normalnym cyklem idziemy i myślę, że jedynym jakimś tam dreszczykiem to będzie elektryzujący troszkę pojedynek, bo derbowy, ale mówię, my przygotowujemy się do tego meczu normalnym tokiem i mam nadzieję, że będziemy w pełni przygotowani do tego meczu. Nie wyobrażam sobie, że nie będzie to mecz, w którym ktoś odstawi nogę, gdzieś ktoś odpuści w którymś momencie. Na pewno trzeba być w tym meczu bardzo zaangażowanym, podejść bardzo ambicjonalnie, ale też i realizować to, co sobie założymy, bo nie można gdzieś tam w którymś momencie stracić głowy, żeby zaraz gdzieś tego meczu nie przegrać. <laughs> Chyba od dawien dawna Avia jest wyżej w tabeli od Motoru i tak może z tego względu jesteśmy w roli faworyta, chociaż ja uważam, że każdy ma równe szanse. Zespół Motoru jest to na pewno solidny zespół, który może nie do końca spełnia oczekiwań swoich kibiców, działaczy, ale jest to zespół, w szeregach którego jest wielu niezłych zawodników jak na ten poziom rozgrywek i na pewno spodziewamy się ciężkiego spotkania. Szkielet mamy przygotowany na ten mecz, na pewno kilka pozycji jeszcze jest pod znakiem zapytania. Obserwujemy chłopaków, patrzymy, jak wyglądają w tym mikrocyklu, po to, żeby wybrać optymalnie ten najlepszy zespół, sklecić najlepszą jedenastkę, żeby ci, co wyszli, wyjdą na ten mecz, żeby zaprezentowali się jak najlepiej i żebyśmy wszyscy mieli przyjemność z tego, i z wyniku, i z gry naszego zespołu.
Jak pokazują ostatnie wydarzenia w klubie, kibice są z nami. Podejmujemy wyzwanie i gramy o 3 punkty dla nich przede wszystkim. Wiemy, że się zaangażowali w pomoc dla nas, dlatego chcielibyśmy się odwdzięczyć dobrą grą i dobrym wynikiem. Z reguły wszystkie te mecze derbowe pokazywały, jeżeli chodzi o sam poziom sportowy, że były to typowe mecze walki. No, mam nadzieję, że tym razem będzie trochę lepsze widowisko dla kibiców, a przede wszystkim rezultat będzie lepszy niż w ostatnich meczach dla nas. Nie ma co ukrywać, że dłuższy czas żyjemy tym meczem. Nawet się dało wyczuć na ostatnim spotkaniu w Nowotańcu, że już żyliśmy też tym meczem derbowym. No na pewno jest olbrzymia mobilizacja i czuć już tą atmosferę derbów.